Kolejne zadanie z matury, która była w sumie dzisiaj chyba, i to jest, to jak patrzyłem, to było i na 2.15 formule i formuła 2.23. I wiemy, że x i y równa się 4 i że x do trzeciej minus x kwadrat y minus xy kwadrat dodać y do trzeciej jest mniejsze równe 0. No tak. To wiemy. Wiemy też, że y równa się 4 minus x, więc sobie podłóżmy ten y. X do trzeciej minus x kwadrat razy 4 minus x minus x razy 4 minus x do kwadratu i minus jest plus 4 minus x do trzeciej ma być mniejsze od 0. X do trzeciej minus 4x kwadrat dodać x do trzeciej minus x 16 minus 8 x dodać x kwadrat i teraz dodać 64 minus 48x dodać 12x kwadrat minus x do trzeciej ma być mniejsze równe 0. Czyli x do trzeciej minus 4x kwadrat dodać x do trzeciej minus 16x dodać. No w sumie nie wiem, czy on tak mówić, kogo to obchodzi trochę. No i po przekształceniu wychodzi nam, że x minus 2 do kwadratu ma być mniejsze równe 0 i to jest spełnione tylko wtedy, gdy x równa się 2. Z tego wynika, że x równa się 2 i y też równa się 2. Koniec zadania.